Jak zdetronizować najtańszy kask na rynku? Wystarczy wypuścić bardzo dobry kask, dużo lepszy kask i dać go w bardzo przyzwoitej cenie. Właśnie w taki sposób MT zrobił ze swoim nowym modelem Blade 2 i w tym momencie, jeżeli mówimy o 400 paru złotych, to jest to najlepszy dostępny kask na rynku, z którym my się spotkaliśmy do tej pory. W sumie w tym momencie możecie już przestać dalej oglądać, jeżeli jeździcie motocyklami 125 lub motocyklami na klasę A2, to po prostu możecie iść do sklepu i przymierzyć ten kask w ciemno. Natomiast jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego tak bardzo nam przypadł do gustu, to oglądajcie dalej. Przed Wami nasz film z MT Blade 2 SV. Kiedy przyszedł ten kask, wiedziałem, że będzie miał fajne malowanie. Dopiero kiedy zobaczyłem go na żywo w rękach, w sklepie, to zobaczyłem, jak bardzo ten model się zmienił. Poprzednik, czyli Blade, był bardzo zbliżony do modelu Thunder 3 SV, który dalej jest w sprzedaży. One się różniły delikatnie ceną i w zasadzie, jeżeli chodzi o jakość wykonania czy zastosowane technologie, były zbliżone do siebie, żeby nie powiedzieć bliźniaczo podobne. I dopiero kiedy przyszła nowa dostawa MT-ków, też Petit najpierw mi mówił: ty Daniel, widziałeś tego nowego Blade'a? Ale rozwalili. Ten kask naprawdę mocno się zmienił. To nie jest tak, że zmienili po prostu grafikę, coś tam dodali, dali dwójkę i macie pięknego następcę. Nie. Ten kask mimo tego, że podrożał naprawdę niewiele, to tam jest kilkadziesiąt złotych, to drastycznie się zmienił. Skorupa została wykonana z poliwęglanu, co jest generalnie w tej klasie cenowej raczej rzadko spotykane. Przeważnie myślimy o tym, kiedy mówimy o kaskach HJC, które są droższe jakieś 200-300 zł. Dodatkowo jest inne wyżłobienie tej skorupy, ścięta na szczęce, taka bardziej sportowa, ostra. Do tego mamy nowe spoilery z tyłu kasku, więc wszystko to wygląda nowocześnie. To mi się podoba, że po prostu ta skorupa, bierzesz ją, ona dla rozmiaru R waży 1600 gramów. Ktoś powie, że kurczę, to sporo, ale w tej klasie cenowej kasków raczej ciężko spotkać coś lżejszego. Kiedy już spotkamy, to przeważnie jest to bardzo plastikowe, więc może lepiej zaufać troszkę większemu ciężarowi, przy czym zapewniam Was, że niespecjalnie te 1600 gramów czuć na głowie. Jest dosyć dobrze to po prostu wyważone mniej więcej na całą skorupę kasku. To, co pojawiło się jako nowy feature, znaczy tych feature'ów ogólnie jest bardzo dużo, ale zobaczcie, że w tym kasku, aby być pewnym, że szyba jest zamknięta, że jest dociśnięta, że nic między uszczelkami się nie będzie działo, tylko go zamykamy Ale nawet mamy specjalne, dodatkowe, mocne zamknięcie. I w tym momencie wiemy, że wizjer jest po prostu zamknięty i siłą pędu, czy nawet sami go po prostu nie otworzymy. Pierwszy raz spotykam się z zamknięciem wizjera w tak podstawowym segmencie kasków, jakim jest właśnie MT Blade 2. Więc wystarczy, że go naciśniemy i w tym momencie wizjer jest odblokowany. Bardzo łatwo robi się, kiedy ten kask mamy po prostu przed sobą, kiedy go założymy, to spokojnie nie panikujcie, bo trzeba go po prostu wcisnąć i to wszystko odskakuje. Myślę, że pierwsze kilka razy wystarczy, aby nauczyć się to sprawnie obsługiwać. Podobnie zresztą jak poprzednik, ma blendę. Blenda jest obsługiwana za pomocą specjalnego suwadełka po lewej stronie i tak jak przystało już na nowoczesne kaski, nie jest to gdzieś tam wysoko u góry czy gdzieś, jest właśnie tuż za wizjerem, fajnie to chodzi. Zdziwiło mnie, z jakim oporem działa te suwadełko. Jest to zrobione specjalnie w taki sposób, żeby nam podczas jazdy, kiedy machamy głową, albo jest wiatr, albo cokolwiek innego, ta blenda sama z siebie po prostu się nie wysunęła. Duży plus ode mnie za blendę, jest ona ciemna, bardzo nisko schodzi i fajnie jeździ się w mieście, kiedy jest ciepło, tak jak dzisiaj, gorąco wręcz, to po prostu podnosimy wizjer i możemy jeździć w samej blendzie. Do środka wpada więcej powietrza, ale jednocześnie jest ona na tyle długa, że nic w nas nie uderza. To jest bardzo fajne, mi się to osobiście podoba, ja lubię właśnie w taki sposób jeździć po mieście. Kupując ten kask, w środku znajdziemy informację, że ten kask został przeznaczony także dla osób jeżdżących w okularach. Jest to zrobione w taki sposób, że po prostu na linii skroni jest wycięte miejsce, aby okulary łatwiej wchodziły. Natomiast przez to, że jest on taki zbity, ciasny, to okularów wcale super łatwo się nie będzie do niego zakładało, więc cały sekret polega na tym, aby mieć okulary o cienkich ramkach, wtedy elegancko będzie Wam wchodziło nie tylko do tego kasku. Wyściółka kasku w ciekawym bordowym kolorze jest w pełni wyjmowalna, nadająca się do prania, antybakteryjna. Co ważne, tutaj mamy także bardzo długi podbródek, co będzie sprzyjało, kiedy będziemy chcieli szybciej jeździć, w sensie sezon się zaczyna, ale jeszcze chłodno, więc zdecydowanie mniej zimnego powietrza będzie wlatywało do środka, kask będzie przez to też cichszy. I nie myślcie sobie, że to jest najcichszy kask na rynku. Nie, pamiętajcie o tym, że mówimy o kasku za 400 parę złotych, dokładnie 420 w wersji bez malowania. Więc nie spodziewajcie się, że będzie tutaj super cicho, ale generalnie źle nie jest. To, co jeszcze nas zdziwiło i to w pozytywny sposób, to fakt, że w tym momencie MT dał do swoich kasków zapięcie, wprawdzie mikrometryczne, z regulacją, ale metalowe. To się rzadko zdarza. Naprawdę przeważnie widzimy takie rzeczy w znacznie, znacznie droższych kaskach i to turystycznych. Jeżeli chodzi o działanie wentylacji, to nie spodziewajmy się tutaj ogromnych przeciągów. To nie jest półka sportowych kasków, te zaczynają się od 1500 zł. Natomiast faktycznie otwarcie i zamknięcie wentylacji zarówno na szczęce, jak i w górnej części kasków powoduje, że do środka wpada nam taka przyjemna letnia bryza. Tyle w temacie. Podsumowując, nasz kask kosztuje 1000. <laughs> No widzicie, do czego jestem przyzwyczajony?
<laughs> No dobrze, teraz wyszło. Ten kask kosztuje tak.
Podsumowując, nasz kask w monokolorze kosztuje 429 zł, natomiast w kolorze, w takim jak mój i kilku innych, nie trzeba wiele więcej dopłacać, ponieważ cena wynosi wówczas 469 zł. I tak zachwycamy się trochę tym kaskiem, ponieważ nie spotkaliśmy jeszcze tak dobrego kasku w tak niskiej półce cenowej. I nie spodziewajcie się, że on nadaje się do wszystkiego, że to jest spełnienie waszych marzeń i rozwiązanie wszelkich złych problemów na świecie. Nie. Ale jeżeli mówicie, że 400 zł to jest wasz maksymalny budżet, to naprawdę niewiele trzeba dołożyć i mamy ten kask, który kasuje wszystkie kaski za 200, 300 czy 400 zł. Dopiero trzeba około 600 zł, aby mieć konkretną konkurencję, która zapewni nam coś podobnego właśnie do naszego MTK. Także jak dla mnie Blade w tej cenie jest dobry. Polecamy go na motocykle A1 oraz A2. W przypadku, kiedy mamy, nie wiem, 150 koni pod siodłem, to pamiętajcie, że tu już obowiązkowo musi wjechać włókno szklane, na przykład Caberg Drift. Jeżeli ktoś by się pytał, czy Blade 2, czy SV Thunder 3, nic nie mówiłem. I tyle ode mnie. Widzimy się wkrótce w kolejnych filmach. Jeszcze wpadnie na kanał jeden film ogólnie o marce MT z tym, co w tym roku będziemy mogli kupić, ale spokojnie nie zabraknie także innych kasków oraz kolejnych motocykli.